Na żywo.
No ale ty będziesz może miał kurwa szlugi, a ja w robocie nie będę miał.
Lwek świat się nie kręci wokół szlugi dymka, że może zostać szybko przecinka.
Wjeżdżamy to teraz jest kurwa niebo.
Elo. Jak będzie to
Ale oddasz mi tych pieniędzy. Wcale mnie to nie przeraża, bo już dostałem w życiu kurwa nędzy. Nie rok, nie dwa, lecz kurwa trzydzieści cztery lata.
Włosy,
I zobacz, jak se teraz kurwa lata, masz tu pojarę.
kurwa chcę. Właśnie kurwa czytam
Pojarę. Bo ty przecież kurwa jesteś jak palacz z archiwum X.
kurwa yo, yo,
Pamiętasz ten serial?
To jest pięć trzydzieści pięć. Leci.
Pamiętasz trzydzieści pięć, a weź to teraz wstaw do zdjęć.
Sama wiesz, jak było
Będę miał pięćdziesiątkę, zrobię se fotkę, a już będą kręcić osiemnastki.
Zobacz, kurwa, nie naprawdę.
Osiemnastki.
Są brzydkie słowa.
Będę kurwa tam wyglądał, a młodziej niż teraz.
Serio, to ciężko. Maj.
Teraz. Będę kurwa błyszczał, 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 błyszczał.
Ciężka była.
Będę kurwa błyszczał, błyszczał, błyszczał. Błyszczał, błyszczał.
Moja głowa jest ciężka.
Dlatego kurwa nie nawijam z kartki, nie piszę, nie piszę.
A bo kurwa dużo wzięła na siebie.
Bo lubię kurwa patrzeć na płonące znicze, znicze, nicze, nicze.
Chuj. Wszystko, wszystko. A to co miał się kurwa, nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co jest w tej głowie.
Skojarz, skojarzenia, skojarz. Baby, z dedykacją dla ciebie.
Głowie wszyscy kurwa kurwa, bo nie chodzi o to, aby kurwa kurwa następny wiersz, kurwa, bla.
Baby, z dedykacją dla ciebie. Rzucam te cienie, rzucam te światła. Nie jedna dusza
Kurwa jest poklas. Ale pamiętają o tobie chwilę, jak chwilę zaczynałeś.
zgasła. Nie jedna dusza zgasła, druga zbłasła, druga błysnęła.
A weź kurwa zrób to. Właśnie kurwa, dlatego nawiązuje się bo no czyli nie oceniaj książki po okładce.
Błysnęła. Zgasła, błysnęła, błysnęła, zgasła. Tak jak światła miasta. W nocy zapalają, w dzień gaszą, gaszą.
Nie oceniaj książki po okładce, skurwysynu kurwo.
Jeszcze wjadę do tego bita nie raz i nie dwa i trzy.
Zobacz, nie pierdolisz kurwa równo czy nie.
Może na sześć skończy, skończy.
Bo ja tak kurwa chcę.
Sześć cyfr, trzy cyfry, takie znaczenia.
Bo ja tak kurwa chcę. Chcę i ja też chcę.
Właśnie o to chodzi tu.
Właśnie tyczy się tych wulgaryzmów.
Kojarz skojarzenia. Kojarz skojarzenia.
Wulgaryzmy muszą, inaczej by nie było bez tego.
Kojarz skojarzenia. Właśnie moje kurwa flow, yo.
Bo to życia mego, mego.
Jest kurwa, sam się dziwię, dziwię.
Trzy cyfry, trzech ludzi, trzy życia, trzy wiersze razy trzy.
Sam się dziwię, ale kurwa płynę, lecę z tym.
Kurwa skurwi.
Kolejny mach, kolejny dym, kolejny mach, kolejny kretnos jest kurwa sztos.
To duszy teraz beat boys hit. Beat, beat, beat.